Zespół Pałacowo-Parkowy w Zarębie już po raz szósty był miejscem historycznej imprezy plenerowej, która w tym roku nosiła nazwę Kamieniołomy w gminie Siekierczyn – Tajemnic i zagadek ciąg dalszy.
Chcemy przypomnieć szczególnie ludziom, którzy tam pracowali, ale też innym mieszkańcom, jak ważne znaczenie miał bazalt dla wielu rodzin, bo to dawało im miejsce pracy, środki do życia. Bazalt jest to surowiec, minerał bardzo potrzebny całej Polsce. Niemalże każda droga jest wysypana kruszywem bazaltowym i warto o tym wiedzieć. No i właśnie to nasze dzisiaj plenerowe spotkanie chcemy, aby było świętem byłych pracowników, świętem mieszkańców gminy. Chcemy również oddać hołd tym, którzy kiedyś tutaj tworzyli tą gminę, pracowali w kopalni. Powspominamy o nich, mamy piękną wystawę poświęconą tym ludziom. Myślę, że powinna być to ciekawa impreza.
Organizatorem imprezy był Gminny Ośrodek Kultury i Sportu w Siekierczynie, który przygotował historyczną wystawę opowiadającą o rozwoju górnictwa na terenie gminy oraz szereg atrakcji, w tym m.in. występy i wiele koncertów.
Występują dzieci z przedszkola, ze szkoły, dzieci, które uczestniczą na zajęciach muzycznych w naszym ośrodku kultury. To są zespoły, również pojawiają się na scenie zespoły ludowe, Polne Kwiaty nasze lokalne, Jubilaci z Bogatyni. Po raz pierwszy Kapela Pogranicze ze Studnisk, wspaniały zespół, sympatyczni ludzie. Oni dzisiaj rozpoczęli korowód spod bramy pałacu na rozpoczęcie imprezy. Będą również pokazy, rekonstrukcja historyczna w wykonaniu łuczniczej drużyny łużyckiej, drużyny łuczniczej z Lubania. Będzie zespół z Krakowa, NH Brawa, który będzie tutaj prezentował przeboje lat 70., 80. Będzie dyskoteka, ale oprócz tego, proszę Państwa, stragany, wystawy, stoiska z jadłem, z produktem lokalnym. No i wrócę jeszcze do tej wystawy. Myślę, że to jest najważniejszy punkt naszej imprezy. Pokazanie ludzi, którzy przez wiele, wiele lat w pocie czoła pracowali w trudnych warunkach bardzo często w zarębiańskich kamieniołomach i tworzyli tą historię i tworzyli ten przemysł, naszą gospodarkę. I im poświęcamy tą wystawę. Myślę, że tak jak widać, cieszy się ogromnym zainteresowaniem i atmosfera jest cudowna, miła i myślę, że tak zostanie do końca.
Pod ogromnym wrażeniem imprezy był wójt wielkopolskiej gminy Siedlec, która jest gminą partnerską i współpracuje z gminą Siekierczyn od wielu, wielu lat.
Jest to dla nas coś nowego, macie troszkę inne tradycje, jeżeli chodzi o te grupy militarne. U nas są to jednak w większości dookoła Powstania Wielkopolskiego, u was jest to bardziej grupa historyczna ze starszego okresu. Natomiast bardzo mnie cieszy, no i cieszę się, że możemy tutaj być zresztą razem z panem przewodniczącym Andrzejem Kaźmierczakiem, także bardzo fajnie, że takie coś jest i że taka współpraca się rozwija.
Imprezę bardzo wysoko ocenił lubański regionalista i prezes Stowarzyszenia Miłośników Górnych Łużyc Janusz Kulczycki.
Ja w ogóle się bardzo cieszę, że to już szósty raz ta impreza się odbywa. Jestem co roku zapraszany, także zawsze tutaj przybywam. Temat jest dla mnie bardzo bliski, ponieważ też swego czasu interesowałem się historią górnictwa na terenie powiatu lubańskiego. Zresztą powiem, że mam też dość ciekawe zbiory, jeżeli chodzi o poszukiwania i wydobywanie węgla brunatnego na tym terenie. Przede wszystkim mam bardzo ciekawe szyldy, które się zachowały przedwojenne z takiej kopalni Glück Auf, która tutaj przed wojną funkcjonowała. Zresztą po wojnie również była tutaj kopalnia węgla brunatnego Lubań do lat chyba 60. Także no, podziwiam władze Siekierczyna, że już szósty raz taką imprezę historyczną kontynuują. Wiem, że dzisiaj jest trochę trudno, bo skończyły się te zewnętrzne środki. Pierwsze 2-3 lata, pamiętam, była dość dobra dotacja zewnętrzna, także można było tutaj tą imprezę wzbogacić o występy Teatru z Jeleniej Góry, co zresztą bardzo mi się podobało. Wiem, że to były sztuki pisane na tą okazję specjalnie, były zamawiane, także dzisiaj tego nie ma, ale ta impreza jakby dalej jest kontynuowana, co dla mnie jako takiego lokalnego amatora historyka jest bardzo cenne.
Janusz Kulczycki żałuje, że dotąd Lubań, który ma o wiele większe doświadczenia historyczne jak Zaręba czy Siekierczyn, nie doczekał się takiej imprezy.
Smutno, że Lubań nie dorobił się takiej imprezy, mimo że jest to miasto z dużo większymi tradycjami historycznymi, to takiej cyklicznej imprezy jeszcze nie stworzono, a przecież przypomnę, że Lubań to chusteczki, to zakłady kolejowe i wiele, wiele innych, piwo lubańskie, alkohole, trunki różnego rodzaju, które były produkowane, no ale jakoś tak władze miasta nie czują tematu i to jakoś od wielu, wielu lat się nie udaje, a takiej miejscowości jak Siekierczyn, Zaręba bardzo łatwo to wychodzi.
Muzyczną oprawę imprezy zapewniły m.in. grupy wokalno-instrumentalne Gminnego Ośrodka Kultury i Sportu oraz dzieci z gminnych szkół i przedszkoli.
Na wiarę nic nie Chciałeś brać, lecz sprawił to księżyca blask, że piękność jej na zawsze cię podbiła. Kuchenne krzesło tronem twym ostrzegła cię, już nie masz sił i z gardła ci wydarła. Alleluja, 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 Alleluja.
Kolejna odsłona Pałacowego Festynu Historycznego w Zarębie odbędzie się w czerwcu przyszłego roku.